Panie zawiadowco, przepraszam, ale znów potrzebna mi pańska
Nie widzi... Co?
Nie będę już panu więcej przeszkadzał. Panie zawiadowco, przepraszam, ale...
Nie widzi pan... Co?
Właśnie wracam z rozmowy z rektorami, którzy nakazują mi jak najszybciej... Oczywiście. I tak, ale tak jak mówiłam, to jest jakiś Szukam pewnej soczystej...
No. Silnik lokomotywy. Proszę pani, na stacji nie...
Zabawne, że pan o tym wspomina.
Savignon, Mali...
Wie pan, przeczytałam bardzo ciekawą książkę, w której piszą, że rzadka winorośl Sauvignon jest tak...
No, skoro tak...
Nie wiem, jak to się dzieje, ale nie wydaje mi się, żeby...
Co to ma znaczyć? Nic nie wiem. Skąd mam wiedzieć, gdzie można znaleźć to głupie wino?
Oho.
Proszę iść porozmawiać z profesorem, jak on się nazywa, Ponsem, paleontologiem.
Mhm.
Ale to pan zawiaduje tą stacją i to pan powinien wiedzieć o tym najlepiej ze wszystkich.
Nikt mi nic nie mówi, nic nie wiem. Proszę iść porozmawiać z tym staruchem z włosami w nosie.
Not nice. Pomóż mi.
Wydaje mi się, że się...
Zrobię wszystko.
No, kłamca.
Nie będę...
Dobra. To idziemy pogadać znowu ze staruchem z włosami w nosie.
Co chciała?
Mówił pan wcześniej...
Jukoli, moja pani.
Pan... Czy nie orientuje się pan...
A dlaczego myśli pani, że tu są?
Mhm.
Przeczytałam o tym w bibliotece.
Nie.
Proszę pójść do zawiadowcy. Jeśli taki krzew tu jest, on będzie wiedział lepiej niż ktokolwiek inny.
No ale on nie wie.
Ależ on właśnie przysłał mnie do pana. Wydawało mi się to dziwne, ale on stanowczo polecił zapytać paleontologa. Pan jest tu jedynym paleontologiem, nieprawdaż?
A tak, tak, rzeczywiście. Cóż za dziwne zachowanie. Cóż, myślę, że się pomylił, to wszystko.
O Boże, od Anasza do Kajfasza.
Nikt mi tu o niczym nie mówi. Być może
W porządku.
Dobra.
Zostawię pan...
Wkurzacie mnie już. Co ja jestem? O Boże. Gdzie są te bydlaki?
Słuchajcie no, wy kapuściane głąby. Proszę mi powiedzieć, gdzie jest wino Sauvignon, bo inaczej głowy pourywam. Okej.
Panowie, wybaczcie, że znowu...
Ani...
Gadajcie.
Czy jesteście pewni, że w Barrockstadt nie ma roślin Sauvignon z Amerzone? Właśnie rozmawiałam z zawiadowcą stacji i paleontologiem, a to, co mi powiedzieli, niezbyt mnie przekonało, że tu ich nie ma.
Jesteśmy zgodni co do tego. W Barrockstadt nie rosną żadne rośliny Sauvignon.
Zrozum, panienko, że winorośl Sauvignon z Amerzone to rzadki krzew, który wymaga specjalnych warunków dla wzrostu.
A skąd to pan wie?
To prawda. Warunki, w których trudno ją rozmnażać. Uwierz mi.
Trudno, ale nie niemożliwie. Na szczęście nasz ogród okazał się odpowiedni.
Wasz ogród?
Kapuściane głąby.
Więc w Barrockstadt znajduje się ogród?
<laughs>
O, ogród? No, jeśli jakiś miałby być, to taki malutki ogrodzik za stacją. Ale nasz zawiadowca byłby z niego bardzo dumny.
Z pewnością bardzo by o niego dbał. Wszystko rosłoby wspaniale, gdybyśmy byli w stanie go w ogóle uprawiać. A to wszystko zależałoby od jego zdolności ogrodniczych.
Bylibyśmy z niego dumni i nie zapomnielibyśmy, jaką rolę odegrałby w tym paleontolog.
Co w ogóle ma z tym wspólnego paleontolog?
Proszę pomyśleć, jak bez niego i jego laboratorium moglibyśmy robić wino.
To byłoby doprawdy, koledzy, dobre wino, prawda?
Co za urwij połcie.
Och tak, rozkoszny środek na zapomnienie długich godzin znoju i naszej ogromnej odpowiedzialności.
Co rok z niecierpliwością czekalibyśmy na nadejście noworocznej produkcji.
Jeśli was dobrze zrozumiałam, to w Barrockstadt faktycznie rosną rośliny Sauvignon. Są uprawiane w ogrodzie za stacją, następnie przerabiane na wino przez troskliwego paleontologa, aż w końcu przyjemność picia należy do was. Jeśli się nie mylę, panowie, to macie tutaj małą, nielegalną wytwórnię.
Panienko, doprawdy wyciągasz pochopne wnioski.
Nie.
Nigdy tego nie powiedzieliśmy. Wcale tego nie mówiliśmy.
A karierę prawnika zrobiłam na też pochopnych wnioskach, nie?
Mówimy w trybie przypuszczającym. Wiesz, używamy jeżeli i gdyby.
Wow, brawo.
Więc co by było, gdybym miała takie przeczucie?
Jeżeli tak, to musiałabyś to zatrzymać dla siebie, oczywiście.
Oczywiście.
Tak, gdybyś była tak miła i zatrzymała to w tajemnicy, to byłoby tylko małe, lokalne zmartwienie produkujące zaledwie kilka butelek co rok.
A może jednak nie? Z rzadkiego wina.
Tak jest. Żaden tam interes w wersji grande. W przeciwnym razie należałoby nas ukarać, więc Moglibyśmy liczyć na twoją dyskrecję, prawda?
No nie wiem.
Nie martwcie się, nie mam zamiaru mieszać się w cokolwiek.
Kate, nie, nie tak się to rozgrywa. Kate, nie! Kate, nie! Boże. Kate. Wystarczyło... My potrzebujemy tej winorośli. Kate.
Gdybym potrzebowała winorośli Sauvignon, to przypuszczalnie mogłabym je znaleźć w ogrodzie, prawda?
Gdyby można tu było znaleźć Sauvignon, to z pewnością znajdowałyby się w wymienionym miejscu.
Lecz zawiadowca musiałby cię wpuścić. On jako jedyny miałby klucz.
Tak, gdyby tak przypadkiem wyszło, to byłaby odpowiednia procedura.
Mhm. Super, super, cieszę się.
Czy mogłabym pozostać?
Wykluczone!
Wykonaj.
Nara, frajerzy.
Siedzimy tu zajęci ciągłym gadaniem. Spójrzcie na zegar.
No też chcę herbatę.
Już?
I ja
Boże, co za ludzie, po prostu jakaś tragedia. Zero po prostu jakiegokolwiek pomyślunku. Idę pogadać z tym gościem z włosami w nosie. A propos, wszyscy mamy włosy w nosie, więc ten zawiadowca to tak sobie w tyłek może wsadzić. Cokolwiek tam ten. Teraz zaczęłam się zastanawiać, czy on ma dwie nogi, czy jedną nogę. Ktoś na pewno ma jedną nogę, ale nie pamiętam kto. Ty!
Co chciałaby pani?
Mów!
właśnie odbyłam interesującą dyskusję z rektorami. Wygląda na to, że jest pan doskonale poinformowany o obecności krzewów Sauvignon w Barrockstadt. Podobno bardzo panu smakują.
A bynajmniej, ja nigdy nie pijam wina. Wolę je wytwarzać. Produkcja jest dla mnie o wiele bardziej satysfakcjonująca.
A więc pan nie zaprzecza.
To nie zmienia faktu, że mnie okłamałeś.
Czemużby? Widzę, że rektorzy dopuścili panią do naszej małej tajemnicy. Przekształciłem część laboratorium w pomieszczenie do fermentacji wina z amarzońskiego Sauvignon. Oczywiście nie mogę go wytwarzać w dużych ilościach. W końcu musimy zachować dyskrecję.
A co ze studentami? Czy oni nic nie zauważyli?
Oni są za głupi, Kate.
Ba, wie pani, jacy są studenci. Mimo wszystko reakcja chemiczna to wciąż reakcja chemiczna.
Oni biorą w tym udział.
Nawet gdy owoce biorą w tym udział. Wtórna fermentacja trwa sporo czasu. Czasami osobliwy zapach rozchodzi się po korytarzach, więc czasem zapalam nieco siarki.
Wow.
Niewiarygodne. Doprawdy niewiarygodne. Jest pan naprawdę kimś, profesorze Pons.
Wow.
Nie jestem pewien, czy mam to brać za komplement.
To pomóż mi.
Mówił pan wcześniej,
Dobra, tam.
Pan...
Nie pomożesz.
Zostawię.
Aha. Czyli coś ominęłam? Aha. Mhm. A tak poza tym to nie ma tu nic. Tu, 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 tu. Tu czy tu, tu, tu. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz tą szafkę. No nie mogę wziąć tego wina, no nie mogę, no. A to? Też nie. No nic, no dobra. Idziemy jeszcze raz do tego gnoja jednego, co nas oszukuje. Wszyscy nas to oszukują. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Wszyscy zawsze wrednie kłamią. Leniwe pyry. Nic, tylko biegać i biegać. Czemu w ogóle oni mają logo mamuta tutaj? A Hansowi nic nie dają, żadnego rozgłosu. Nie jest nawet podpisane to coś. Chyba. Co za po prostu... Co za ludzie, co za biurokracja. Tylko wino by pili. No jakaś masakra. Nie, on ma dwie nogi. Czy jedną? Nie no, ślepa jestem, no. Czemu ja zawsze myślę, że on ma jedną nogę? Że wygląda na kogoś, kto ma jedną nogę. Pół klepki.
Panie zawiadowco,
Nie Co?
Stroił pan sobie ze mnie żarty.
No właśnie.
Bardzo dobrze pan wiedział, że winorośl Savignon rośnie w ogrodzie na stacji.
Nie, nie, wcale nie! Nigdy nie widziałem tych pani chwastów Savignon!
Proszę nie kłamać.
Nie becz.
Wiem o tym. Pan i rektorzy są w zmowie, a laboratorium profesora zamieniło się w destylarnię. Macie tutaj miłą, malutką bimbrownię na boku.
Bimbrownie? Chyba posunęła się pani za daleko. To tylko malutka produkcyjka na boku, to wszystko. Tylko dla nas, naprawdę.
Powinniście się wstydzić. Nie martwicie się o reputację tego wspaniałego uniwersytetu. Trzeba poinformować o tym władzę.
Ale my nie zrobiliśmy nic złego, to nie jest zbrodnia.
No i jest, no.
Proszę otworzyć bramy do ogrodu.
Oczywiście, no problemo. Natychmiast, panienko.
Hehe. I co? I co, gadzie śmierdzący? Było kłamać? Z Kate Walker, prawda, zawsze wychodzi na jaw. Idziemy do ogrodu. Co za ludzie, no po prostu zero wstydu, zero wstydu.
No.
Proszę bardzo, może pani przebywać w ogrodzie, ile tylko zechce.
Jesteś kłamcą.
A jeszcze jedno, nie jestem kłamcą.
Jesteś.
Muszę myśleć o reputacji uniwersytetu. Mam zwierzchników i muszę robić, co mi...
Rozumiem. Proszę się nie martwić.
Dziękuję pani.
Nie, Kate Walker, nie, donieś na nich, donieś na nich. No, nie idź za nim. A on nie ma oka. Może mu się ten spiryt wychlusnął na oko. Ale ogródek. Może to jest Szwajcaria, nie Niemcy? To by miało... Nie, to nie miałoby sensu. Czemu my jedziemy w górę? Nie, my w dół jedziemy. Czemu jedziemy w dół? Bez sensu. Dobra, bierz te winogrona. Kurde, dużo mają tych krzewów. Dobra, dobra, o, to znaczy, że możemy w końcu wypędzić tamte ptaki. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Chyba że do nas profesorek zadzwoni. Ale to już nie przejmujmy się tym profesorkiem kłamliwym, jednym i drugim. Dalej, biegnij. Takie mądre te kukułki, nie? O, i teraz się nagle ich nie boisz. Dobra, widzicie? Powiedzcie mi, kto jeszcze tak wchodził po drabinach jak Kate? Kurde, ej, teraz mi się przypomniało. W Gothicu była taka drabina, z której spadałam zawsze i umierałam. Więc dobra, może jednak bezimienny wchodził bardziej po drabinach. Ale nie wiem, sami ocencie. Co prawda nie macie Gothica do porównania, ale może ten... Aha, to trzeba naprawić. Jak my to naprawimy? Nie naprawimy tego. Dobra. Opsa. No i co, i to wszystko? Aha. No to no nie naprawimy, sorry, no. Może ktoś inny naprawi.
Dobra, znowu zrobię skipa, bo idziemy tam teraz.
Proszę pani, proszę mi wybaczyć.
Co znowu mam ci wybaczać?
Tak?
Chciałbym przeprosić za to małe nieporozumienie. Ja <clears throat> przyniosłem pani butelkę wina Barrockstadt Sauvignon. Bardzo dobry rocznik. Proszę mi powiedzieć, jak je pani znajduje.
Jest mi bardzo miło, dziękuję.
Życzę pani szczęśliwej podróży.
Dziękuję.
O jest. Mama mi wysłała, co się jej stało z Duolingo. I <laughs> to wygląda jak rozbite szkło z jakiegoś powodu. A czemu to tak wygląda? Nowa dawka melona. Boże, jaki on jest piękny. O. Więc tak, mamy kolejne pozdrowienia. Tym razem pozdrowienia z opery od Darcy Brown. Dziękujemy za pozdrowienia, Darcy. I pozdrawiamy też. To znaczy, nie wiem, ja pozdrawiam. Dobrze, to dostaliśmy wino. Pycha. Czy możemy to zmieszać z tym? Nie możemy. Dupa. To nie wiem, komu możemy dać wino. Ale dzięks, stary. Fajnie, że przynajmniej przyznałeś się do błędu i że nas brzydko okłamałeś. Widzicie, ja myślałam, że to jemu trzeba dać wino, a to my otrzymamy wino od niego, więc miło. No miło, no miło, no miło, no. Okej, i chodźmy tu teraz. Może załatwimy wszystko za jednym razem. Że pójdziemy na wykład, dostaniemy pieniądze, coś tam, coś tam. Zobaczmy, czy to jest jakkolwiek podpisane. No nie jest podpisane, no po prostu dziwne, tak? Tada! Teraz kręciu, kręciu. O Jezu, ciekawe jak tam pachnie w środku. Jak to nie było otwierane od tylu lat. Patrzcie, deski, nic nie zepsute. No to co, schodzimy do tej przerażającej ciemni. Hehe, to wygląda jak Dalek. Albo jak wnętrze TARDIS. Choć w sumie nie pamiętam, jak wygląda wnętrze TARDIS. Czy my tu coś możemy zrobić oprócz tej wajchy? Bez sensu, zablokowane. Ty, zadziałało. <laughs> I co, i to wszystko? Trzeba było po prostu mechanizm nakręcić? Nie, to nie jest nakręcenie mechanizmu.
Nie mogę robić screenu. Sprawdzę tylko, czy to się nagrywa. Mhm, super. No i dobrze. To idziemy. Idziemy sobie dalej. Idziemy po pieniądze. I no i tyle. Może jeszcze dzisiaj wyjedziemy z Barrockstadt. W sensie dzisiaj, no pewnie na przestrzeni dwóch odcinków dla was. Dla mnie to jest jedna rozgrywka. Barrockstadt, Universitat, Uniwersytet. Aha, czyli do rektorów. Dzień dobry, słyszycie tą muzykę? Naprawiło się. Samo. Ciekawe, co by było, jakby mi nie zapłacili. No bo mogliby mi nie zapłacić, no ale to... Tak, no wiem, dobrze, to jest w ich interesie.
Panowie, wybaczcie, że znowu
Ani...
Czy mogłabym pozostawić
O Jezu.
Panowie, udało mi się naprawić estradę waszego uniwersytetu.
Estrada znowu działa! To wspaniałe wieści!
Jesteśmy bardzo wdzięczni, naprawdę bardzo wdzięczni. Doprawdy.
Tak, doprawdy bardzo wdzięczni. Będziemy wspominać twój pobyt z większą radością w sercach.
A więc dochowajmy słowa danego przez nas. Ile potrzebujesz, panienko?
200 dolców, tak przynajmniej.
100 dolarów, jeśli o tyle mogę poprosić.
Nie. Nie, więcej. Kate, więcej, nie!
Zgadzamy się przekazać ci wspomnianą wcześniej sumę, panienko. Możesz teraz odjechać wraz ze swoim pociągiem.
Freak off, freak off, man. Twoja zapłata, Wiedźminie.
Skoro już tu jesteśmy, kiedy zamierzasz wyjechać?
Tak, ponieważ teraz możesz przemieścić swój pociąg możliwie jak najszybciej.
Kiedy będę chciała. O, super, że nie pytają dalej. Nara.
Siedzimy tu za...
I...
Mam nadzieję, że nie spotkam was już nigdy więcej. Opuszczam ten pokój.